Zapytam wprost. Małgorzata Więcek-Cebula.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Zapytam wprost dzisiaj w Centrum Plant Salinarnych, porozmawiamy właśnie o tym parku. Naszym gościem jest Marek Sanecki, współautor projektu rewitalizacji Park Salinarnych. Dzień dobry, Panie Marku.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie Marku, czy to był dla Pana prosty projekt?
Nie ma prostych projektów w dzisiejszych czasach. Cała dokumentacja, żeby uświadomić może komuś, kto się nie zajmuje tutaj, nie siedzi w ogóle w branży, to są tego typu książki, to jest po kilkadziesiąt uzgodnień odnośnie infrastruktury, odnośnie elementów zagospodarowania, z konserwatorem, z jednostkami. To jakby nie ma projektów w dzisiejszych czasach dotyczących zwłaszcza przestrzeni publicznej. Sam proces projektowania może trwać 2 lata spokojnie.
Mhm. Ale wspomniał Pan podczas tego spotkania, które odbyło się tutaj w Bochni całkiem niedawno, że to był projekt konserwatorski. W głównej mierze, przede wszystkim konserwatorski, czyli taki, który nawiązuje do tego, co kiedyś tu funkcjonowało. Więc kolejne moje pytanie, skąd w takim razie w tym projekcie konserwatorskim, który ma nawiązywać do historii, znalazła się fontanna multimedialna, no bądź co bądź nowoczesny obiekt?
Takie było zamówienie. Takie było zamówienie, żeby zaprojektować.
Czyli to nie był Pana pomysł?
Nie, po prostu mieliśmy takie wytyczne. Jest to jak najbardziej projekt konserwatorski. I ten projekt, wszystkie jego elementy wynikają i z naszej analizy, z naszej kwerendy, ale też z wielu rozmów z przedstawicielami WOZ-u.
Mhm.
To nie jest tak, że my składamy gotowy projekt i dostajemy pieczątkę. To są rozmowy, to są analizy, przedstawiamy czasami też różne warianty i wypracowujemy ten finalnie efekt.
I wojewódzki konserwator zabytków akceptuje je lub nie?
Tak, akceptuję je lub nie i myśmy rozmawiali też o różnych wariantach. Także to, co teraz wypracowaliśmy, jeżeli skupilibyśmy się na samej fontannie, to chciałbym podkreślić, że jest to specjalnie wymyślona w tym miejscu i tylko dla tego miejsca forma takiego kanału, który uczytelnia obrys dawnego stawu, który nam z kwerendy archiwalnej na planach historycznych wychodzi ten obrys.
Akurat w tym miejscu, gdzie jest zaplanowana.
Akurat w tym miejscu, dokładnie.
Czyli nie po środku, nie w osi jakby.
Nie obok, nie w prawo, nie w lewo, tylko akurat w tym miejscu. I to jest ten obrys. Na ten obrys dochodzą też uwarunkowania istniejące, czyli figura, czyli pomnik czynu niepodległościowego i ten obrys jest troszeczkę skorygowany, natomiast on odzwierciedla to miejsce takie historyczne. I to jest jakby to, co wynika z naszego projektu.
I to tworzy tą przestrzeń. Moim zdaniem bardzo ciekawą przestrzeń, bo to daje nam taki efekt, że my chodząc naokoło tej fontanny widzimy jakby obrys wody, widzimy jakiej wielkości był ten staw, daje nam to jakby takie przeniesienie, przeniesienie troszeczkę wstecz.
Takie wyobrażenie, tak?
Czyli my mamy też taką możliwość, że my w ramach tego stawu mamy też przestrzeń taką udostępnioną dla ludzi.
Proszę przekonać nas do tego pomysłu fontanny multimedialnej na plantach.
Równoległe. Ja mogę odpowiadać za przestrzeń, którą zaprojektowaliśmy. I teraz jeżeli słyszymy hasło fontanna multimedialna, to każdy ma jakieś tam wyobrażenie. Jeżeli zostało to zaakceptowane, zaprojektowane przez zespół i uzyskało pozwolenie konserwatorskie, to prawdopodobnie osoby odpowiedzialne za tą przestrzeń uznały, że jest miejsce na coś takiego. W naszym projekcie my projektujemy przestrzeń i zaprojektowaliśmy tą no naprawdę taką moim zdaniem ciekawą formę tej fontanny, która odwzorowuje historię, jednocześnie no, jest elementem współczesnym, który daje dodatkową przestrzeń dla użytkowników.
Ale Pana zdaniem taki element...
I teraz kończąc, jeżeli ona ma jakąś funkcjonalność pod tytułem, że, bo takie było zapotrzebowanie, po prostu takie dostaliśmy wytyczne, żeby to dodać, że jest mgiełka taka rozpraszana, na której mogą być wyświetlane jakieś obrazy, to z punktu widzenia przestrzeni i projektu naszego, którym się zajmowaliśmy, uznaliśmy, że to jest dopuszczalne. Ponieważ to nie ingeruje, nie wiem, w substancję, nie ingeruje w formę projektu i tak dalej. Jeżeli to jest potrzebne, to należy to wykonać. Jeżeli to jest niepotrzebne i ktoś tego nie potrzebuje, wiadomo, że to są dodatkowe koszty i równie dobrze można tego nie robić i sama...
No właśnie, a propos tych kosztów, no to jest dość kosztowna rzecz. Wiemy na pewno, że po przetargu oferty są dużo wyższe niż możliwości miasta,
Tak, to jest normalne.
przekraczające kilka milionów, więc jakby pojawiła się też taka sugestia, że być może zrezygnujmy z tej fontanny multimedialnej.
To jest normalne.
I teraz pytanie do Pana, czy są możliwe jakieś zmiany w projekcie? Na przykład rezygnacja z fontanny multimedialnej, a zastąpienie jej tradycyjną fontanną.
Zawsze zrezygnować można, praktycznie z każdego elementu zrezygnować można.
Z pewnych elementów.
Znaczy nie można z takiego, który jest powiązany z jakimś innym, który jest konieczny, tak?
Ale na przykład z tej fontanny multimedialnej możemy zrezygnować czy nie?
Ale na przykład, tak, na przykład jeżeli jest fontanna zaprojektowana i ona ma tą funkcjonalność, to z tej funkcjonalności można zrezygnować jak najbardziej.
A możemy ją zastąpić inną, tradycyjną fontanną?
Jeżeli chodzi o formę, czyli to, o czym tutaj opowiadałem w tym obrysie, wiązałoby się to ze zmianą projektu całego i zmianą pozwolenia.
Mhm. I co to oznacza? Mhm.
I to oznacza, że przystępujemy do projektowania od nowa.
I to oznacza kolejne miesiące jakby wstrzymania inwestycji, prawda?
No raczej lata, bo miesiące projektowania, pozwolenia.
Mhm. Czyli może się okazać, że pieniędzy, które miasto posiada, tych 12 milionów, nie wykorzystamy w tym czasie. No bo przetarg, który, znaczy nie da się w ogóle ogłosić tego przetargu do końca marca, jeżeli będzie konieczne przeprojektowanie. Tak to rozumiem, tak?
Tak, prawdopodobnie tak.
Dobrze, no to fontannę zostawmy w takim razie. Zatrzymajmy się chwilę przy drzewach. To jest kolejna rzecz, która mocno tutaj wzbudza mocne kontrowersje. Ponad 80 drzew do wycięcia. Czym sugerowano się, wydając takie ilości?
Mogę powiedzieć, że nie jest łatwo wyciąć drzewa w zabytkowym parku. Jakby decyzja o wycince to jest jedno z działań, takie ostateczne, tak?
Mhm.
Nikt tego nie chce robić. Też z całą pewnością nikt nie chce wydawać zezwolenia na wycinkę.
Mhm.
Ale proszę zauważyć, że w projekcie, który my opracowywaliśmy, jeżeli dobrze pamiętam, tam było chyba 94 egzemplarze wskazane do wycinki.
Mhm.
To było już ponad 5 lat temu. W chwili obecnej mamy pozwolenie na wycinkę 83.
Ale to i tak bardzo dużo.
Pozwolenie na wycinkę jest wydawane na rok. Co roku stan się zmienia, to znaczy ileś drzew wypada albo kolejne dochodzą. Za każdym razem, praktycznie co roku są aktualizowane tego typu opracowania. My przystępując do projektu mieliśmy opracowanie gotowe inwentaryzacji i gospodarki drzewostanem, opracowane przez panią magister inżynier Katarzynę Kozak-Jarosz, która doskonale zna ten teren i od lat zajmuje się plantami.
Mhm.
I my tak naprawdę mieliśmy już to opracowanie gotowe i tylko je aktualizowaliśmy w jakimś niewielkim zakresie, ponieważ to jest proces. Te drzewa z roku na rok, ich stan się zmienia. Jeżeli mamy drzewo, które 5 lat temu było wskazane do wycinki, to ono mogło być, na przykład mieć obwód 12 cm. Czyli była to jakaś samosiejka, która rosła w cieniu drzewa i nie rokowała, że w ogóle będzie w przyszłości mogła tutaj funkcjonować.
Mhm.
I zdarzają się takie przypadki tutaj na tych plantach też. I teraz po 5 latach, jeżeli te prace nie zostały wykonane zgodnie z tą naszą gospodarką, to na przykład to drzewo, które zacieniało, ono z jakichś względów mogło wypaść, jego już nie ma, a to, które nie rokowało,
Mhm.
Na przykład w tej chwili już nie ma 12 cm obwodu, tylko 30, tak?
Mhm. No rozumiem, ale idąc takim tokiem myślenia, można powiedzieć, że gdybyśmy poczekali jeszcze, nie wiem, 5 lat, to by się okazało, że zamiast tych 83 do wycinki byłoby 60.
I teraz albo 120. I teraz tłumaczę o tym, żeby pokazać, że są niuanse, tak? Że z roku na rok, jak są aktualizowane te opracowania, to część drzew dochodzi, część w ogóle wypada już i nie jest objęta wnioskiem i tak dalej.
Mhm.
Natomiast co do zasady, proszę sobie to porównać. 5 lat temu było 90 parę, w tej chwili jest też prawie no ponad 80. Czyli poza tym, że są jednostkowe przypadki, gdzie coś się zmienia, czy zmienia się stanowisko organu, który wydaje to pozwolenie. Bo to też jest tak, że przychodzi inspektor i jeden inspektor oceni to drzewo, że ono nie rokuje i że wydaje zgodę, a drugi inspektor po 3 latach, albo na odwrót, prawda?
Mhm. Mhm.
Po prostu to jest ocena ludzi, którzy oczywiście mają wiedzę, mają doświadczenie, ale jest to zawsze ocena ludzi.
Tak, ale ile opinii, ile osób, tyle opinii.
Znaczy właśnie teraz też, żeby znowu nie popaść w coś takiego, że tutaj nikt nie wie, co się dzieje. Wszyscy doskonale wiedzą i ta liczba, czy to jest 85, czy to będzie 78, czy to będzie 98, ona zawsze będzie gdzieś w tym pułapie, bo ten drzewostan jest naprawdę przebadany wielokrotnie.
Mhm. Mhm. Czy nie wydaje się Panu, że konieczne jest przeprowadzenie po raz kolejny badań dendrologicznych? No nie mówię, że przez Państwa, być może na zlecenie Urzędu Miasta.
Znaczy to jest troszeczkę tak, jakby mnie pani pytała, czy my to rzetelnie zrobiliśmy. To była też, to co my wykonaliśmy, to też była tylko i wyłącznie aktualizacja tego, co już było opracowane. I teraz jakby przechodząc do puenty, jeżeli mieliśmy te około 90 drzew wskazanych do wycinki, to zauważmy, że w ciągu tych 5 lat, nawet w ostatnim czasie, kiedy były takie intensywne opady śniegu, 5 z drzew, i to są też te drzewa, które były wskazywane w dokumentacji jako zagrażające, one po prostu się wywróciły.
Mhm.
I to jest naprawdę szczęście, że one się nie przewróciły na budynek, samochód lub dziecko.
Mhm.
Także i to się zasadniczo nie zmienia. Ta ilość tych drzew, które mają problemy ze statyką, ona taka jest.
Mhm. Mhm.
Tutaj można mówić o jakichś niuansach tych takich drzew, które mają kiepski stan, ale powiedzmy są jeszcze o niskich średnicach i można dyskutować, ale to są, tak jak mówiłem, ktoś może zdecyduje, że 2-3 drzewa jednak spróbujmy zachować, a ktoś inny zdecyduje, że może 2-3 drzewa jeszcze wskażmy, tak?
Mhm. Dobrze, zamykając wątek drzew, nie są potrzebne według Pana kolejne badania dendrologiczne.
Aktualne.
Według mnie nie są potrzebne i nawet nie wiem, co one by miały wnieść, tak? Bo one by mogły jedynie potwierdzić te prace, które były wykonane.
To, co do tej pory.
Jeżeli chcielibyśmy jakby powtórzyć tomografię, to naprawdę są opracowania, które są czasochłonne, kosztochłonne i jakby no też nie bardzo rozumiem, jak można robić coś po raz kolejny, co zostało zrobione przez najlepszych fachowców w tej dziedzinie.
Dobrze, nie podoba się także to, że powstanie dodatkowa aleja, oprócz tych, które funkcjonują. Pewnie jest jakieś uzasadnienie powstania tej alei. Jakie?
Jeżeli my wprowadzamy jakieś dodatkowe alejki, one mają też, wprowadzają dodatkowe funkcjonalności, to raz, ale trzeba jakby wejść troszeczkę głębiej w cały obszar tych plant.
Mhm.
My tutaj mamy szereg problemów. Jednym z problemów, który jest no właściwie jednym z najważniejszych, to jest gospodarka wodą. Ponieważ wiemy, że tutaj Storynka kiedyś płynęła, my widzimy, jak jest ukształtowany cały ten teren z otoczeniem. Można powiedzieć, że cały ten ciąg zachodnio-wschodni plant salinarnych jest pewnego rodzaju takim zagłębieniu, taką niecką, no co no widać, ponieważ tam kiedyś płynął potok, prawda?
Mhm.
To naturalnie zawsze z ukształtowania terenu wychodzi.
Mhm.
Jego teraz nie ma. Natomiast ukształtowanie co do zasady się nie zmieniło, ale się nawet pogorszyło, ponieważ tereny wokół zostały w dużej mierze utwardzone. I teraz tak, my może nie mamy widocznego cieku, ale mamy wody też takie napływowe. I drzewostan, który mamy na terenie parku, on się zmaga cały czas z problemami różnorakimi. Z jednej strony drzewa, które kiedyś były lepiej nawodnione, dochodzą zmiany klimatyczne, poziomy wód gruntowych się obniżają. Z drugiej strony dochodzą deszcze nawalne i mamy cały czas to ukształtowanie i z kolei jest zalewanie systemu korzeniowego, gleba jest nienapowietrzona. I w tym projekcie bardzo duże znaczenie miało w ogóle podejście do kształtowania alejek. Alejki są wodoprzepuszczalne, są z nawierzchni wodoprzepuszczalnej, tak, to jest nawierzchnia mineralna, czyli to jest kruszywo kamienne, mineralno-żywiczna.
Bo z czego są wykonane te alejki? Mhm. Ale sztucznej? Mhm.
Zawsze przy każdym tego typu projekcie analizujemy wszelkie dostępne rodzaje nawierzchni i tutaj w uzgodnieniu też z konserwatorem, który no zupełnie nie wyobrażał sobie, żeby w tym zrewitalizowanym projekcie pojawił się znowu asfalt.
Mhm. Mhm. Beton czy kamień nawet?
Nawierzchnia jest przepuszczalna, do tego jest zaprojektowany też system drenaży, który pozwala Poprawić jakby higienę też tych plant, prawda?
Mhm.
My mamy problem w tym...
Tylko nie do końca rozumiem, tak tutaj wejdę w słowo, jak ta aleja, która będzie dodatkową aleją, pomoże jakby w tej gospodarce wodnej.
Pomoże.
W jaki sposób?
Pomoże, ponieważ każda alejka, która jest przepuszczalna, tworzy pewien rodzaj...
Tylko tam jest teraz trawa, no to i tak jest przepuszczalna w tym miejscu.
A właśnie nie jest, ponieważ gleba tutaj jest nieprzepuszczalna. Jest trawa, na której stoją głębokie kałuże.
Czyli budowa tej alejki na pewno poprawi to.
Tak, to jest jeden z elementów, który poprawia. Także ja jakby próbuję wytłumaczyć, że wszystkie decyzje mają ileś jakby powodów, tak?
Mhm. Mhm.
Nie ma przy tego typu projekcie nie ma żadnych decyzji projektowych, które wynikają na przykład tylko z tego, że komuś się wydaje, że tak będzie ładniej albo brzydziej. Można nie robić jakiejś alejki, tylko tak jak mówię, szkielet alejek jest zaprojektowany z jakiegoś powodu i czemuś służy.
Mhm. Mhm. I ma jakieś zadanie, jak w przypadku tej alei.
I ma swoje zadania, tak.
Dobrze, że już na zakończenie zapytam o stronę plant od ulicy Regis, czy te betonowe donice pozostaną i czy pozostaną kasztanowce, które są takim bardzo charakterystycznym elementem plant salinarnych.
Jeżeli chodzi o donice, one w zmodernizowanym kształcie zostaną, są zaprojektowane też nasadzenia, które tutaj cyklicznie się pojawiają, ale one w naszym projekcie też były przewidywane. Jeżeli chodzi o szpalery kasztanowców, to jest to no według nas najcenniejsza tutaj rzecz. I te kasztanowce były szczególnie analizowane i większość tych tomografów była robiona właśnie dla kasztanowców.
Na kasztanowcach. Mhm.
I one tak, szrotówek atakujący kasztanowce no, czyni spustoszenie.
Tak.
I my mamy ten sam problem na plantach w Krakowie, no tutaj niestety jest to samo.
Mhm.
I te kasztanowce chcemy chronić jak najbardziej. Projekt przewiduje zastępowanie tych, które wypadają sukcesywnie kasztanowców, też kasztanowcem, to jest ten Aesculus carnea, czyli odmiana z czerwonymi kwiatami. On jest troszeczkę bardziej odporny <clears throat> na szrotówka.
Ale wśród tych, które teraz rosną, czy są przewidywania do wycięcia, jakie plany wycięcia?
Tak, są jeszcze niektóre z nich, które zagrażają bezpieczeństwu. Natomiast co jest bardzo ważne, że w tej gospodarce, ponieważ my mamy pozycji w gospodarce zielenią około 550, tam dokładnie nie pamiętam, dla każdego drzewa są zalecenia. I dla wielu z tych drzew ta opieka polega na przykład na tym, że będzie założone jakieś wiązanie, które zapobiegnie wyłamaniu gałęzi. Jest czasami redukcja korony, są cięcia pielęgnacyjne formujące i różne tego typu działania, które muszą być zrobione.
Mhm.
A nie są robione, tak? I one mogłyby być zrobione już praktycznie po pozwoleniu tym 5 lat temu. Natomiast ponieważ cały czas inwestycja nie wchodziła w fazę realizacji, to wiele z tych drzew, które można było uratować, po prostu straciło możliwość egzystowania dalej.
Mhm.
Wycięcie jest ostatecznością.
No nie pamięta Pan, ile tych drzew ma być wycięte z tych kasztanowców? Mówi Pan kilka, no ich aż tak dużo tu nie jest.
Nie pamiętam, kilka.
Mhm. Dobrze, bardzo dziękuję. Tutaj musimy postawić kropkę nad i, chociaż na temat rewitalizacji można by rozmawiać jeszcze bardzo długo. Naszym gościem był Marek Sanecki, współautor projektu rewitalizacji. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.